Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywamy kolejny odcinek z Fall Guysa i dzisiaj przyszedł czas, aby sobie nagrać Nie Skacz Challenge w Fall Guysie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, moi drodzy. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia jeden. Ja dopiero co wróciłem z boiska i nagrywam odcinek, żebyście jutro rano mieli co oglądać, jeszcze go muszę zmontować i Champion mi podeśle miniaturki, ale naprawdę mega fajnie mi się nagrywa te odcinki z Fall Guysa i widzę, że wam się też podobają, więc mega za to dziękuję. Dzięki za suby, bo wbiliśmy w ogóle dwieście dziesięć tysięcy subskrypcji wczoraj. Rozdawałem na live'ie karnet w Fall Guysie, więc wbijajcie na live'y, bo jest tam e, dosyć grubo, fajne rzeczy są. Kolejny karnet rozdajemy na dwieście jedenaście tysięcy, więc zostawcie suba e, i możemy zrobić tak, że każdy, który napisze jakiś komentarz, to przypnę mu serduszko. Postaram się to zrobić, nie wiem, czy mi się uda, ale będę się starał. E, jeżeli chodzi o sklepik, moi drodzy, tutaj nic nowego, za dwa dni dopiero nowy sklepik. Daily, no to wiadomo, wykupiony, no bo mam pół miliona kudosów. Jeszcze jest taka fajna informacja, ponieważ, albo daj, dajmy już sobie show selector. Dobra, Golden Goal Challenge to nie będę grał, to jest po prostu piłka nożna, ona kiedyś już była w Fall Guysie. Nieważne, moi drodzy, ale wiecie, co się stało? Dostałem jakby ponownie, mogę dołączyć do wesprzyj twórcy w Epic Gamesie, więc fajnie, ponieważ kiedyś miałem kod w Fortnite, potem mi zabrali, bo nic nie robiłem i miałem jakby bana, a teraz mi jakby to odblokowali, więc jeżeli będzie kod w Fall Guysie, no to będę mógł mieć i teraz już będę mógł mieć w Fortnite, więc na pewno dam wam znać niedługo, jak już będę go mógł mieć. No i co, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, żeby niczego nie przegapić. My czekamy tutaj na pierwszą rundę i lecimy. Wbijać też na Instagrama, bo tam jest dużo rzeczy, dużo rzeczy dodaję na Instagrama, więc wbijać na niego. E, mamy już tam dwadzieścia dziewięć tysięcy chyba pięćset obserwacji prawie, bo ostatnio ładnie lecicie. No i możecie sobie też wpaść na mój sklepik c r p shop kropka p l. A teraz czekamy na rozpoczęcie się rundy. Dobra, moi drodzy, a więc zaczynamy z pierwszą mapą. Czy tutaj będzie się dało nie skakać? Hmm, to jest dosyć dobre pytanie. Generalnie nie mogę skakać, nie mogę używać spacji, ale mogę się rzucać. To jest o taki plus. Najgorzej jak będzie jakiś jump, y, showdown czy coś na koniec. To będzie lipa. Dobra, przeskoczyłem to. To jest rzucanie się, więc to nie jest skakanie. Więc, y, mogę jak najbardziej to robić. Na razie mi dobrze idzie. Póki nie trzeba skoczyć, będzie ok. Chyba na górze też nie muszę nic skakać. Myślę, że mi się uda bez skakania. No jak na razie to widzicie, że szybko idę. Zmieść się, zmieść się! No ty odkleił się, no mało brakło. Dobra, teraz będę jako jeden z pierwszych akurat. Lecimy prawą stroną, tutaj kule nas nie dotykają, jakbyście nie wiedzieli, żadna kula dotąd nie dosięga, przynajmniej tak kiedyś było, nie wiem, czy dalej tak jest. Są młotki, dobra, młotki mi w niczym nie przeszkadzają. Tu bym sobie akurat podskoczył fajnie, ale no nie mogę. Dobra, okej, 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 okej. I się rzucamy na metę. Mamy to, pierwsza runda zaliczona, nie skacz challenge idzie nam naprawdę bardzo dobrze. Moi drodzy, jeszcze możecie zrobić taką rzecz, że w komentarzach możecie napisać kolejny challenge w Fall Guysie, bo generalnie ja już kiedyś nagrałem nie skacz challenge, nie wiem jak mi poszło, ale nagrywałem taki odcinek dwa lata temu, jak Fall Guys wyszedł, więc możecie zobaczyć, jak mi poszło wtedy. E, I też jakieś inne chyba nagrywałem challenge, ale nie jestem już pewien jakie. E, ale no, że teraz jest jakby ta gra na nowo i dużo osób tam tego nie widziało, no to, to nagrywamy nie skacz challenge znowu.
Ale jak macie jakieś inne fajne pomysły na, nie, na jakieś challenge, no to piszcie, moi drodzy, w komentarzach i na pewno jakiś wybiorę do następnego odcinka, bo myślę, że można tutaj fajne rzeczy ponagrywać. Podobno w ustawieniach da się obrócić ekran, więc na pewno zrobimy coś takiego, jeżeli da się obrócić ten ekran, bo no granie w Fall Guys na odwróconym ekranie może być grube. Okej, czy na tej mapie trzeba gdzieś skoczyć? Tutaj się idzie dołem, tam nie trzeba skakać, tam też nie. I chyba potem jak jest ta żaba, to mogę się rzucić. No zobaczymy, ale wydaje mi się, na pewno mogę przejść bez skakania. I chyba, chyba nawet mogę nie iść tymi tunelami na końcu, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jeszcze, o co tutaj chodzi. Bo ja nie lubię iść, wiecie, jak macie na końcu, macie te zjeżdżalnie takie dwie, nie tunele, tylko zjeżdżalnie, to lepiej iść środkiem, jak są te odbijacze, one są bardziej O P niż te zjeżdżalnie, ale myślę, że jak się rzucę, to przelecę. No zobaczymy, dobra, nie mogę używać spacji, więc lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No tutaj na początku zlatujemy sobie na dół, ja wolę sobie tutaj dołem lecieć. Dobra, pięknie, lecimy wodą, bo nie mogę wskoczyć, szkoda. Bym był na pewno szybciej, ale no nie mogę, więc lecimy sobie tak. Ej, a tu, aha, dobra, mogę tak przecież, no dobra, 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 bo już myślałem, że może być lipa. No i tak bym nie skoczył, bym odpadł po prostu i koniec odcinka na dzisiaj. Więc średnio, ta, ej, tam nie mogę skoczyć, dobra, ja muszę spaść. Albo nie, nie mu-, a dobra, spadłem, ale nie mogłem, nie musiałem spaść, mogłem iść bambusem w sumie dalej. Dobra, kula, żeby mi jakaś nie trafiła, pięknie. No wstawaj! Wstawaj, odkleił się, rzucaj się. Dobra, zarąbiście. Jak się rzuciłeś, to jesteś szefem. Teraz tak, lecimy tutaj. No bez rzucania jakbym zrobił, to by było średnio, widzowie, no bo wiecie, bym w ogóle tego nie przeszedł. Więc nie piszcie mi bez rzucania i bez skakania, bo to jest bez sensu trochę. Wstań! No nie mogłem nic zrobić! Najgorzej. Dobra, żaba, resetuj się. Nie! Nie, no naprawdę! Jaki pech! Nie, dobra, lecimy kolejną rundę. Ale skam, no ale taki niefart, że ta żaba się otworzyła. Dobra, nie, lecimy jeszcze jedną rundę, widzowie, bo tutaj to nie wypał był. Lecimy jeszcze jedną rundę. Kurczę, szkoda. Szkoda, bo myślałem, że mo- mogłem przejść. Byłem w miarę dosyć szybko tam. Mimo tego, że nie skakałem, ale kurczę, no nie wyszło. Dobra, lecimy kolejną rundę. Nie odpuszczę tego, bo myślę, że tutaj była szansa jak najbardziej się dostać wysoko. Dobra, moi drodzy, zaczynamy kolejną mapę. Tutaj się chyba nie da przejść bez skakania, ty, ja się mogę tylko rzucać. Dobra, to będzie ciekawe akurat. To będzie ciekawe. No to co, lecimy, mogę się tylko rzucać. Zobaczymy, będzie gru... Aha, fajnie. To może ja sobie poczekam, aż oni przejdą, bo dopóki oni nie przejdą, może być średnio. Dobra, jak na razie to jest okej. Dobra, tu też jest dobrze. Ej, no to rzucanie to im oddaję w ciul. To rzucanie oddaję w ciul, no tak to bym się obrócił, cyk, podskoczył, przeszedł, a tak to nie mogę. Dobra, ledwo co doleciałem. Będzie ciężko, będzie ciężko, tak mi się wydaje. Myślę, że może być ciężko dosyć. Ale no zobaczymy, dobra, lecimy tak, dobra, pięknie, przeszedłem sobie bez jakiegoś większego problemu, ładnie. Czekamy sobie tutaj, cyk, okej.
No i dobra. Jestem w połowie mapy, bym powiedział, tylko że jestem jakoś ostatni mniej więcej. Dobra. Nie, nie, nie! Chciałem zawrócić, kurczę, nie przejdę chyba tej mapki. No ta mapka może być problematyczna. No patrzcie, no oni se przeskakują, no i są przede mną, no nie, nie przejdę tego. Ja tego autentycznie nie przejdę, nie przejdę tego z jednego powodu. Takiego, że oni mogą podskoczyć się, rzucić, lecą trzy razy dalej, a ja muszę czekać na takie miejsce, gdzie się zmieszczę, rzucając się tylko do przodu. O kurde, jak ja mam to przejść? No nie, no nawet nie skoczyłem, no. Naprawdę. Dobra, to jest G G akurat, musimy czekać na jakiś inny meczyk. Przejdę środkiem? No mało brakło, ty, bez skakania środkiem by-, bym przeszedł. Grubo, spróbujmy jeszcze raz ten wiatrak tam, myślę, że jest szansa się y, zakwalifikować tam dalej. Tylko musiałbym... No nie, no on się buguje ten przycisk. On raz skacze tak daleko, a raz tak blisko. To jest jakaś odklejka totalna. Dobra, stój tu. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, dajcie mi przejść jeszcze. No, nie zdążyłem. Dobra, lecimy z kolejną rundą. Dobra, moi drodzy, kolejna mapa startuje. E, tym razem, nie wiem jaka to jest mapa, ale ta śnieżna, no kojarzycie, myślę. Więc e, zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Tutaj myślę, że już mam większe szanse niż na poprzedniej. Tam było dosyć ciężko, ale lecimy. To już jest ostatnia gierka. Jeżeli odpadnę w pierwszej rundzie, no to ciul. Pr- nie próbuję więcej razy. Trzy próby były. Pierwsza widzieliście, jak się skończyła, trochę unlucky. Druga to byłem bez szans. Zobaczymy, jak pójdzie w trzeciej. Jak na razie nie jest najgorzej, bo biegnę w takiej czołówce, bym powiedział. Nie wiem, tu jestem w jakimś top piętnaście, rzuć się. Dobra, zarąbiście. Okej, nie, nie, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Dobra, teraz tak, tutaj nie mogę skoczyć niestety, ja zawsze tak sobie fajnie leciałem. Dobra, ej! Ej, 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 nawet daleko poleciałem. Dobra, idę bokiem, żeby tam nie pchać się, bo tam muszę skakać, więc to jest trochę średnie. Tutaj generalnie jest taktyka taka, że idziecie najbardziej na lewo i tam wiatrak, no, tam wiatrak nie dosięga. Mm, ale no zobaczymy, czy mi się to uda. Dobra, jestem tutaj, najbardziej na lewo, bardzo ładnie. Teraz jest taktyka taka, że jak się położycie też pomiędzy dwoma, to was wypcha od razu na met... Nie! No to jest żart! No to nie, dobra, lecę jeszcze jedną. Nie, to mnie oskamowali fest akurat. Dobra, moi drodzy, mamy tą mapę. Czy tutaj da się przejść bez skakania? To jest mapa nowa. Oj, będzie ciężko, tu jest ten speedrun do zrobienia. <laughs> Wydaje mi się, że chyba zakończymy na tej mapie nasz challenge, nie skacz, nie skacz challenge Fall Guys. No zobaczymy, ale będzie ciężko. Kurczę, unlucky, no bo ta pierwsza gierka była imo spoko do zrobienia. E, ale no kurczę, później już tak ciężko poszło. Możemy też spróbować w jakiś dzień na live'ie zrobić, więc e, wbijajcie też na streamy, możemy znowu zrobić coś takiego, taki nie skacz challenge, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo myślę, że to jest dosyć spoczko challenge. Dobra, lecimy sobie tutaj, to nie jest to na dwa okrążenia. Aha, dobra, to jest to kto pierwszy. Dobra, dawaj, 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 lecimy.
Lecimy, no nie jesteśmy w topce, ale nie jesteśmy też jakoś daleko, tak mi się wydaje. No tutaj bym se podskoczył, ale nie mogę, to muszę się rzucać. Dobra, ładnie akurat mnie busnęło, pięknie. Tutaj lecimy, tutaj się doskoczę. Nie doskoczę chyba, dobra, doskoczyłem. Szkoda, bo bym był już dwanaście razy dalej. Okej, lecimy, tu się jest końcówka, końcówka, biegnij, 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 stary, lecisz, lecisz, dwadzieścia miejsc jest, dwadzieścia miejsc, dwadzieścia miejsc, dwanaście. Dawaj, lecisz, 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 jesteś czterdziesty pierwszy! Tak jest, proszę państwa, mamy to. Fartem, <laughs> fartem, fest. Ale serio, zobaczcie, ile nam daje skakanie. Jeżeli nie skaczemy, to jest mega trudno naprawdę przejść to. Masakra, dobra. Lecimy. Mapa numer dwa. Niech tu będzie jakiś, nie wiem, ta mapa, co trzeba jakby stać na odpowiednich owocach, czy coś takiego. Przecież to by było zbyt O P. O, ta, co była przed chwilą właśnie. Przecież ona by była fest O P, tam luźno bym to przeszedł. Tam wystarczy, że sobie stanę i tyle. Aj to. No dobra, tu byłem blisko, tu byłem blisko wcześniej, może mi się uda. Może pójdę od razu z zjeżdżalniami. Czy te zjeżdżalnie są trochę odklejone? Kurczę, nie wiem, ale muszę speedrun zrobić fest, bo wcześniej byłem mega szybko tam na końcu, a jednak od-, odpadłem, no co prawda leciałem już na metę i dosłownie no mało brakło, ale... No dobra, dobra, zobaczymy, zobaczymy. No nie ma co zapeszać, jest szansa jak najbardziej to przejść. Fajnie by było, bo wtedy dochodzimy do trzeciej rundy, gdzie jeszcze w sumie nie byłem grając Nie Skacz Challenge, więc no może być grubo. Jeszcze jestem w pierwszej tutaj, w pierwszym rzędzie, no myślę, że jest szansa na coś fajnego. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Dobra, fajnie tutaj ominięty, kurczę, szkoda, że mnie trafił. Go, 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 dawaj, lecisz tym. Dobra, szkoda tego, bo chciałem akurat sobie skoczyć na to, ale no nie wyszło. Dobra, przeskakuj tu, pięknie. To, moż-, to muszę przejść w miarę szybko. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Dobra, minąłem to dosyć ładnie. Lecimy bambusem. Bambusem, bambusem, bambusem. Dobra, zejdźmy z tego. Najlepiej tak. Dobra, łaś, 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 łaś. Właź tu. No i oj, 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 oj. No to chyba G G. Chyba G G, widzowie. Chociaż? Chociaż? Chociaż jak nosorożec mnie tu nie zrzuci, tam jest dużo ludzi. O nie, zostaw mnie. No ty odklej... O, o! Nie, spadłem jednak, dobra, nie zdążę, nie zdążę, nie. Nie skacz challenge jest fest trudny. Nie skacz challenge jest fest trudny. Nie! Średnio, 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 średnio. Możemy powtórzyć na live w jakiś dzień, ale widzowie, <laughs> nie ma opcji. Nie ma opcji, mega ciężko zrobić ten yy, nie skacz challenge, serio. No cóż, no nic nie zrobimy, odpadliśmy, więc moi drodzy, na tym sobie skończymy dzisiejszy odcinek, bo jak widzicie, no są takie mapy, gdzie jest mega ciężko, jak ta z tymi wiatrakami takimi kręcącymi się. Tutaj za pierwszym razem byłem mega blisko, no teraz jak widzicie, no troszeczkę unlucky, że mnie tak potrafiało te, te wszystkie rzeczy, ale cóż, myślę, że i tak sobie poradziłem nie najgorzej. Jeżeli wy zagraliście taki nie skacz challenge samemu, no to dajcie znać, jak wam poszło. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!